Dobra, wiążę to. Tu jest chyba z 80 kg. Nie ma dużo. Nie ma dużo, nie było czasu. Dawaj, tu, patrz. Ale patrz, nie dźwiga się, zobacz. Patrz, podciąga się. Jedno.
Co prawda, to prawda.
No widzisz, i po co to szarpać, po co to się schylać? Może nie jest jeszcze tak dopracowane wszystko, ale...
Tutaj to siemka.
No. Opuszczamy. Kwestia nauki, kiedyś też to takie myślałem, że to nie wiadomo co tutaj jest, ale tu nie ma nic. Nawet nie trzeba myśleć. Mechanizm cięcia, mechanizm nawijania. No. Wszystko na ten temat. Teraz co? Musimy jeszcze raz to ściągnąć. Teraz dajemy na środek.
Mhm.
Jest 110 minus 26 to jest ile?
84.
84. Mieliśmy na to 3 dni, powiem tak, że 3 dni to za mało jest. Teraz mamy dostawę na 19, także no też nie ma za wiele. Dobra.
Gdzie choinki?
Nie ma choinek dziś.
<laughs>
Dobra. To już chyba ze 120. Patrzyłem zeszłoroczny rejestr.
No.
Wobec tego, że mnie cztery dostawy były w grudniu.
Jak w zeszłym roku było?
Nie wiem, kiedy myśmy dowozili.
No ale po 800.
Po 800, tak.
No widzisz, a teraz po tonie.
No teraz po tonie. Kiedy to był czas i zalewaliśmy posadzkę, zalewaliśmy to. Ja nie wiem. Z roku na rok gorzej. W tym roku jest więcej. Więcej. O. Więcej od... Chyba o dwie dostawy nawet.
Kiedyś były kostki.
Ale wiesz, powiem ci, te tasiemki i tak oddają nam. Oj, źle. Ale w celu transportowym, żeby ładnie wyglądało, żeby podkreślić swój profesjonalizm.
Jak połowa taką ma około 70, to ona ma jakieś ponad 80 kg. Pamiętaj, żeśmy wrzucali praski, a nawet czasami musiałem sam wrzucić, jak ciebie nie było. Patrz, jakoś było. Teraz place, nie place, wagi, nie wagi, wyciągarki, nie wyciągarki. Ech, coraz więcej. Bębny, nie bębny. To co z tym bębnem?
Trzeba będzie kupić.
Patrzyłeś go? Patrzyłeś, jaka cena?
No trochę kosztuje.
Trochę kosztuje? Jakiś używany, czy...
Raczej nie. Ciekawe, czy to prywaciarze robią, czy jednak to jakaś działalność jest w tym wszystkim.
To jest... Może prywacie robić, bo to jest proste. Taśma, reduktor. Wszystko na kółkach.
No to zrobimy.
Ja bym to zrobił, ale to wiesz, to czasowo mnie tu nie tego, nie wydolę. Patrz. Wszystko czeka w kolejce. Remont T25. Tam taki mały remont Labubu. Chwytak. O, chwytak już chyba najdłużej czeka. Ale pomału, troszkę przed świętami będę miał czasu. Już nie będę brał żadnych zleceń.
110.
110. 20 chyba. Spokojnie, to tylko głośno tak brzmi.
PHP jak w kołchozie, kurwa.
Ojejciu, no bo wiesz, tu trzeba dopracować. Tu można było zrobić, jak widzowie mówili, takie palety. 5 palet, bo ogólnie na 5 paletach. Można było tutaj nabić, wiesz, nabić tutaj takie grubsze deskę, czwórkę, tu i tu po środku i tu. I widłami można było, wiecie, ale naprawdę nie chce mi się już tego robić, bo wiecie, to też czas.
Można by było.
To trzeba naszukać jakąś deskę, takich desek też nie mam. To trzeba było oszparować, wyszukać takie lepsze palety. Ja pamiętam kiedyś brali do kwietnia. Do kwietnia, to było bardziej rozłożone. No teraz wiesz, już każdy chce też sezon zakończyć.
Ten karton wytrzyma?
Wytrzyma. No.
Patrz, jaki dziad.
To nic.
No.
Nie patrz na to, na rogach trzyma. No.
Wiesz, ten karton taki dziwak. Patrz, jakiś taki kurde.
No.
No.
Widzisz, jak perfekcyjnie?
Tak. Good, good.
O.
Błoto, mam i ja. Każdy ma błoto.
Nie mamy śniegu, także dobrze nam tutaj ładować jest te.
Daj mu obroty, dusisz tego kurde zielonego stwora. Lekko bity. O.
Dobra, zapniemy i zjedziemy, wiesz? O!
A co to, jakieś troki?
Jakaś dziurawa już. No.
Trzeba było to zmieścić.
Trzeba mopem przelecieć.
Nie.
Co to było ułożone?
Jakiś pióra!
Czekaj, to nie pióra.
Struś! Struś był wiesz.
Nie.
Jak nie?
Ktoś drewno woził.
Gdzie? Tam struś, a patrz jego pióra.
Gdzież tam strusia?
Mówię ci. A po co ty to mopem bierzesz, a nie szczotą?
A czym? Bo troszkę ściągnę ten. Bo tyle miałem pod ręką.
Kurde, to takiego pirtka używasz, kurde, najmujesz, a tu masz taką przyczepę.
Ludzie powiedzieli, że
Porządną, kurczę, Builder 3. 3 metry.
wszyscy, słuchaj, no wszyscy za tego, no już dali cynk policji, żeby tego szukać, zdjęcia już są, rozumiesz? Każda drogówka dostała tutaj zdjęcie tego zestawu i koniec, już popi wodą, no. To nawet na wioskę nie pojadę.
Początkowo był taki zamysł, żeby tym targać kartony.
Ogólnie jakbyście nic nie pisali, to bym wziął te.
Tak, tak. Początkowo był taki zamysł, żeby tym targać, natomiast trzeba było wtedy DMC kupić na 2 tony, żeby faktycznie na tym haku ciągnąć, bo ten hak ma 2 tony akurat i to ktoś dobrze zauważył. Dobrze ktoś połączył kropki również z pewnymi kwestiami.
Boże, jak to, żeby tak wszyscy uczciwi byli w życiu codziennym.
Normalnie wydział śledczy, prawda? Aluminiowa podłoga, nic tu jej nie będzie. Jeśli przyjdzie na niej czas, tylko po prostu trzeba czasem...
Ile nowy Mercedes kosztuje?
Patrz, jak Perkins ma problemy z tym Mercedesem, to na pewno nie we Francji kupimy. Coś będzie. Dlatego jest 3,5.
Bo z tym DMC i uprawnieniami to w ogóle jest naprawdę dużo zabawy. Dużo zmiennych jest. To w ogóle jest temat na oddzielny odcinek, żeby zagłębić ten temat, bo jeszcze jest dopiska 96. Wtedy można ciągnąć zespół pojazdów o masie 4250, czyli na przykład taką przyczepkę tonę 300, tonę 500. Wszystko zależy też od pojazdu, od haku, to się wszystko zgadza. No jakieś decyzje trzeba było podjąć. Faktycznie można było wziąć DMC 3 tony, bo wiele pojazdów ma hak 3. Takie tańsze, troszeczkę mniejsze.
Ale ja myślę, zdaje, że tam w Wydziale Komunikacji nie przy tego na 3 tony?
No i można zmieniać, ale po co?
Można było. Bo mniejszej nie zrobisz na większą.
Ja bym ją zostawił, bo i tak to nic nie zmieni.
Wózek widłowy by się zakaszlał. Żeby nawet nie wiem co.
Ale paleciak terenowy? Czy nie, wózek widłowy terenowy?
Jaki? O Jezu, terenowy jest duży.
Tylko by brnął sobie.
A taki mały wózek to by się zaplecał.
Ale tani! Byś tu wszystko kostko wyłożył.
Trzeba było wszystko kostką wyłożyć. Tak, no zawsze jest jakieś rozwiązanie. Jaki tani?
Tańszy od tego.
O ile?
No ile? No z stówę?
Jakiś chyba stary.
O, no to ty wszystko nowe musisz mieć.
No myślę, ja mam czas kurwa zaglądać, czy odpali, czy nie odpali.
Już Perkins Mercedesa ma.
No to po co tak dużo jeździ?
No właśnie. 10 tysięcy rocznie i tyle.
<laughs> Tak.
Tak jak u nas.
Starczy. Zrobić taki europejski, taki amerykański.
Oglądałem ostatnio na kanale Michael USA? Michael? Michael chyba USA. Władek na eksport do USA, prawda? I tam miał dwustopniowe sprzęgło.
No.
Wspomaganie oryginalnie. To te Władki były fajne naprawdę.
No i wiesz, no nie głupi ciągnik. Ale na bazie tego?
Tak, taki sam. Konstrukcyjnie.
Bo to jest tylko kwestia silnika. Ale dwa cylindry.
Dwa cylindry, tak.
No.
To żeby tasiemkę nie zerwać.
No, to leciutko do góry.
No patrz, to prześliznij się torbą.
No, trzymaj, trzymaj, trzymaj.
No ale tu kartonów by weszło. O, ho, ho. Ciągle ty tą próbówkę bierzesz, nie wiem czemu.
Bo jest pod ręką.
Duży zestaw do VTZ. Udało się lampy znaleźć, takie jak w oryginale. Widzowie naprowadzili mnie w tamtym filmie o tym VTZ-cie.
Że to z tego ułaza i tak dalej będą pasować i to się zgadza. Dzięki za trop. O, tu lampy tyłu. No i to jakoś wygląda w końcu. Będzie pasować, nie będą te otwory widoczne, te fabryczne, więc też fajna sprawa.
Ale one jakieś tak... Ty. Jak faktycznie w oryginale, to one wejdą w ten uchwyt i one będą prosto, wiesz?
No właśnie o to chodzi, tak.
No jest, widzę dwa otwory. Zgadza się.
Tak.
I na kostkę.
No. Teraz czy jest kostka tu?
No, jest. Nie będę, twój wybór. Ja bym to zostawił tak jak jest. Szkoda pieniędzy, co ty?
Proszę cię, wiesz co? Dobra, lampa, ten obudowa cała, okej.
No co? No bo, no co ty?
Okej, jakbym handlował, to faktycznie wziąłbym najtańsze.
<laughs>
Dobra. Ale to jest... W sumie ja jestem kolekcjonerem, to musi być jak w oryginale.
Kolekcjoner kości!
Co tu się jeszcze udało zdobyć i kupić? No tak, żarówki też kupione. Piękna sprawa. Nie? To tak o. O, tak ma być. Pomarańczowy góry. O, no i cyk na miniaturkę.
Na żarówce było. A czekaj, tak nie będzie, no.
Awaryjne włączyłeś.
No jak awaryjne są, to i kierunkowskazy są.
Dobra.
Tylko trzeba stacyjkę przekręcić. No, także widzicie, no czasami trzeba zobaczyć do przyczepki wypożyczonej. Czy tam zawsze się stuknęło parę razy, zaczęło działać. Tam to ma działać. Pamiętam, podłączyliśmy przyczepkę i dziadek przychodził. <laughs> No go zapierdolił, kurwa, wtyczkę wyrwał. Ja pierdolę.
Tak? Nic nie było.
No wyrwał wtyczkę, no niechcący, no specjalnie tego nie zrobił.
Tak.
No Tereska, no <clears throat> proszę cię, no. Tyle przed wyjazdem. Mesia. Ten.
Gwiazda z przodu, z tyłu goła dupa, rozumiem.
Wobec Mercedesa. Wywrotkę. O.
Mhm. Nie, nie wziąłem tych bezpieczników niestety.
No właśnie. O, patrz, jest miejsce.
Ale czy... O, a nie, nie, po skosie się da.
Jest miejsce. Tak, czy ciągiem się da stąd dotąd.
Bo ja taki...
Patrz, tu przewody są dość duże.
On po skosie pójdzie i powinno być.
Nie po skosie, po prostu się da, jak w budownictwie.
Po skosie!
Damy stąd, dotąd, patrz, przewody są. To wszystkie się porozpina, bo podpina się.
Czekaj, albo tam jeszcze można go odgiąć.
Bo to gdzieś niektóre nie łączą. A te się weźmie do Władka. Opisuje się te bezpieczniki. Ja bym chciał tutaj to zrobić.
Wszystko można.
O! A co jeszcze się zrobi? Tu trzeba dać dłuższe. Wiesz? Te drzwi mogą się bardziej otwierać ten.
Mogą.
I to jest właśnie ten problem z tamtej strony, że tu lusterko jest.
Mogą już tak na zewnątrz całkiem. Dłuższy, dłuższy, no dłuższy aż tak mocno nie dasz, no bo trzeba było obniżyć w dół.
Da. To się obniży. Wytnie się, obniży się, przyspawa.
O jest, o jest, o
O Co, tobie to spowa? Bardzo dużo osób to się jakoś tak sceptycznie nastawienie na świece żarowe Władku. Kurczę, powiem szczerze, że jak ktoś ma,
Bo oni go chcą zobaczyć jeszcze w polu, a nie żeby stał w garażu rozbebeszony.
ale jak ktoś ma Władka ze świecami żarowymi, ja myślę, że to właśnie te ciągniki są, te LEDA, to ostatnia wersja chyba w 90 roku jeszcze były skręcane. One mogły mieć już świece żarowe. Ciekawe, jak właśnie odpala na tych świecach żarowych.
Ty jesteś dziwny w tej kamerze. Taki gładki, chudy, wysuszony.
Czego, gruby? No bo jestem ogolony. No zaraz idziemy na wagę, czekaj, muszę wagę podłączyć, bo co tydzień, jak obiecałem wam, będę wam pokazywał, ile ważę. Ponoć dobrze działa na jelita, po prostu ogórek, kapusta.
Dobrze, jelita, kurwa, pierdolimy.
No my cały czas tak pierdolimy, a co ty nie widziałeś? A co Joker robi, kurwa? Co Joker robi? No.
Maćkowi przeszkadza. To by ten VTZ potrzebny jak, kurczę, jak 60 Jokerowi.
Oczywiście. Ale zobacz, jaki ładny. Zobaczysz?
No tak, wszystko się...
Zobacz, jaki on piękny, aż brzydki.
Labubu. Kolejny raz to mówię, Labubu wśród ciągników.
Patrz, jaki on jest. Ja tu będę na nim pracował. Jak będę miał czas, jak mi już zdrowie nie pozwoli w polu być, przygrzewać mózg, to ja to tak zrobię elegancko. To będę takie sprawy blacharskie lubię robić w cieniu. Wiecie, ja już nie nadaję się do roboty w polu. Także na razie trzymajcie się. My wracamy, później wam coś opowiem, jak tam biorą. No pewnie, tak samo jak Jokerowi 60. Zresztą my to wszystko robimy dla widzów. Wszystko.
Wszystko dla widzów.
Tak.